Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Nie wiem, czemu tak szybko mówię, ale jest dzisiaj ze mną Anubis, C S S i pięćdziesiąt i będziemy grać Rankeda prawie całym teamem, bo y, Lucky nie może, bo gdzieś sobie idzie. I tak, jesteśmy na Discordzie, ich nie będzie słychać, ale mogą się na czacie w Critical Opsie przywitać. Ale już nie zdążyli, bo jest odliczanie meczyku. Dwie osoby jeszcze. Dwie osoby jeszcze. Mam nadzieję, że będzie git. Dobra, najsik. Grounded. Dawno na tej mapie nie grałem bardzo, a u przeciwników wszyscy są razem. Zobaczymy, czy ten czwarty u nas jest dobry. Platyna trzy. Tak? Muska kur V A siedem myśli, że to jest Polak? Dobra. Osiema C S S. O, aseczeQ nagrywasz? O, mój kolega. Ta. <laughs> No nie, no czytałem czat. B D nabił, bo rozgrze bez rozgrzewki. Masz rozgrzewkę jeszcze piętnaście sekund, ty tutaj kurde. C S S w ogóle. A w ogóle tylko my w, w, z Fiftikiem jesteśmy na di Discordzie, tak by the way. Ale dobra, trudno. Ale głowa siadła. Ale głowa siadła. Ty jesteś Petka. Gdzie ty jesteś w ogóle? A tu jesteś. No jelo. Możecie... Ty. Dobra. Co zbrojkę muszę kupić? Nie. Ta, specjalnie. Pa, wi, wi, o, dobrze, o to chodziło. Taktyczne. Yy. Ile on ma tych pocisków w ciało może przyjąć? Ja nie jestem mister Uciekacz. Jestem mister Zabijacz wszystkich. Dobra, łatwo, nie? Jest! Pierwsza runda! Pierwsza runda, dobra. Taktycz... Granaty i wektor. Granaty i wektor polecam. W sensie, ja kupiłem tylko Nejda, ale dobra. <laughs> No proste, że tak. E, nie ma tu nikogo. Dobry jesteś. Dobra, jeden leg. Legł w gruzach. Drugi. Drugi też. O co chodzi?
O, dobra, brawo. Plecy. Dobra, mamy to. Najsik. Ej, dawno nie graliśmy teamem i nie gadaliśmy przez Discorda. Za niedługo może ogarnę, żeby jeszcze teamek było słychać, ale na razie się nie da. Ale dobra, wiecie co, ja na razie nie będę, nie będę na razie przekup... Ale wiesz, że to im nic nie <laughs> zrobiło, ale dobra. Może flashbang. A ja flasha rzuciłem. Znowu. Jeden jest. Jeden jest, który mi zadał dziewięćdziesiąt H P. O nie, drugi jest... No właśnie. Dobrze, dobrze. Ja dopiero zobaczyłem, jak mnie zabił. Jak jestem bez rozgrzewki. Ja trochę. No. <laughs> Trzecia to jest runda, nie czemu druga. Nie wiem, nie, nie pamiętam, czy w drugiej miał. Ale dobra, trzeba karnet wbijać, bo kurde C S S ma już pięćdziesiąty piąty Z T E A M. <clears throat> Nie wiem, Anubis idzie po fragi. Dobrze, najsik. I został ostatni, najprawie najsłabszy. Ej, u nich w ogóle pamę masz na pakę. O dobra, to niezła paka. No nieźle. O, typek, dobra, widziałeś go. Widziałeś go, ale trudno. Dawaj fiftik. Fiftik. Fiftik podłoga kropka P L, dawaj. Masz sto H P i sto Kevlara. Oni nic nie zdążą zrobić. W szesnaście sekund on najwyżej może się powiesić na krawężniku. No i bum, głowa w plecy. Głowa w plecy, co? Widziałeś w ogóle wczorajszy odcinek? I jak wszyscy widzieli wczorajszy odcinek, jak nie, to zapraszam, bo był kozacki i w ogóle subskrybować mój kanał. No właśnie, w tym odcinku jeszcze nie mówiłem, żebyście subskrybowali ten kanał, więc zapraszam wszystkich do subskrybowania tego kanału. Czerwony przycisk pod filmem ma być szary, a jak jest już szary, to napiszcie w komentarzu już, to przypnę wam serduszko. Proste, że tak. A jak ktoś napisze już i nie będzie miał subskrypcji, oj, to, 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 to słabo. Jejku, myślałem, że się nie nagrywa, bo takie dziwne dźwięki czasami są z tego Discorda. Ale dobra. Ej, tam typek biegł. Dostał, dostał. Ja też. Mam osiemnaście H P.
Ojejku, jak go nie trafiłem? O nie. Nie wiem, <laughs> nie trafialiśmy w niego chyba. Nie. I może stąd wyjść, bo nagrywam odcinek, tak by the way. Dobra. Trzy, dobra, pięćdziesiąt znowu został sam, znowu będzie Ace'a robił. Nie, dwu, dwóch już nie żyje, ale... Mid. Ej, mam sześć dwa, stary, moje K D tak się teraz dobrze czuje. Tak. Ale pięćdziesiąt, kto ma najwyższą rangę u nas? No, no, na pewno ja mam najgorszą, ale pięćdziesiąt ma, pięćdziesiąt ma najlepszą, no, ma Goldzika trzy. Dobra, nareszcie z kałachem zagram. Nie, w poprzedniej rundzie też miałem kałach. Y, no, diamenta, cicho, jestem Goldzik trzy. Napisz, ach ten ja. Nie, nie pisz nic, bo nie rozpraszaj się. Dobra, trzeba... Wow, co, co w ogóle tu się stało? Czemu ja tak dziwnie skoczyłem? I czemu mnie z drugiej strony typek zaatakował? Ja, pięćdziesiąt tu już wszystkie kamperskie miejscówki zna na tej mapie. <laughs> Nie no, ale tam trzy fragi mniej ma na razie ode mnie. Oj, i trochę tu dostał, czternaście H P mu zostało. Ale, ale B atakują, jakby ktoś poszedł mu na plecy. Kurde, Anubis niestety. Nie! Dobra, dobrze, dobrze. Nasz randomik, nasz randomik robi nam gierkę. Nie, no gdyby nie było dwóch, to byśmy to wygrali. Yy, nie. <laughs> Mam, idealnie miałem ostatnie pieniążki na ostatniego fulla, ale... Aseczek, co ty taki pro? <laughs> Ale, ale, ale ziomek żartuje, co nie? Do, niezły z niego prankster. Czemu typek w powietrzu do mnie strzela i ja go nie mogę zabić? Dobra, come on, skupcie się. Skupcie się. Dobra. Ja po T T. <laughs> Dobra. Go z T R G teraz postrzelam głowy.
Dobra. Okej. Nie ma, tu czysto jest. B idą. No nie, nawet strzelić nie zdążyłem. Dobrze, C S S, robisz ich. Bierzesz Uratio i teraz ich wszystkich zabijasz. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jesteś z Fiftikiem, musicie to zrobić. O nie, Fiftik dostał w plecy, w sensie w głowę, ale od pleców. <laughs> A jestem dalej lepszy od Fiftika. Łatwo. Ale dobra. Nie. Dobra, muszę to kupić, to kupić i lecimy. Powin-, wy-, musimy wygrać to cztery cztery, w sensie tą stronę cztery cztery jak zrobimy. No, jak będzie pięć trzy, to będzie trochę słabiej. No przez kurde kwiatka mnie zabija. Czemu w tej grze jest kurde autocelowanie? Czemu oni nas... Dobra, dawaj. Let's go, niedobrze, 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 niedobrze. Jeden gang od dwóch tygodni będę... Nie no, myślę... Dobra, go Digiel. Teraz Digielek robi gierkę, kurde. Go. B L? Co to jest B L? Bardzo, ba-, bardzo lewo? Okej. Okej. A dobra, poszedł... Ej, cicho! Czemu poszedłem na A? Czemu poszedłem na A? Typa mam, dostał hita. Plecy, idzie ci. W sensie... Dobra, idź. E, dobra, jeden jest na e, środku.
Idzie nam na plecy. W sensie.
Bomb has been planted.
A ja jednego mam tutaj. Ojejku. No bo cheatujesz, a ja umarłem mniej i tak niż ty. Dobra. Dwa diamenty.
Bomb has been defused.
Ale za to mamy... Bo mamy G trzy jeden. Nie, F, F K. A ja mam F K. Nie ustawiać się w linii. Która? Wiesz, że roz... No dobra, dawaj. sześć trzy zaczynało się robić nieciekawie.
Bomb has been planted.
Ale teraz musi...
Breach wins.
Zdążę! Zdążę! Nie, żart, nie, nie, niestety. Ale przynajmniej dzięki tobie broni nie muszę kupować. I mam trzy, trzy pięćset. O! Ej, random, random ma taką samą kosę jak ja, ale sweetaśnie. Dobra, nikt nie umarł. W sensie... Ojejku. Ale miałem loa. Dobra, ej, sam został. Ostatni. Go A. Go A. Dobra. I cyk, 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 cyk. A w ogóle pięćdziesiąt X Kukri gra. Ja też kiedyś miałem Kukri, ale <laughs> zbanowali mi konto. Dobra. Dobra, comeback. Jeszcze cztery rundy musimy ugrać. Cztery rundy, a oni nie mogą żadnej wygrać. Ja mam bombę. Bardzo lewo. Pilnować mnie, panie, panowie. No kurde, nie cofaj mnie, Critical Ops.
Bomb has been planted.
Nie no, typek, jak on typek nie umarł? Jak typek nie umarł? Ej no, Anubis, co ty robisz? Anubis, nie, Anubis szybciej. Szybciej, Anubis, biegnij, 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 Anubis, biegnij.
Bomb has been defused.
Jak po... A, to się tako robiło. O, tako. Dobrze, że ciebie nie słychać, bo by mi film zdemonetyzowali. To znaczy... No... Nie no, czyściutko jak...
Bomb has been planted.
Ale głowa! I co? I co? I co? I co? Okej. O, ale ładnego kałachy mi przyniósł. No typek też ma milion H P. Ale obiłem go trochę, więc wam... Po prostu na B jesteśmy, w sensie A. Czemu mi się... O nie. Jakbyś, jakbyś go nie zabił, by on rozbroił. Ej, najsik. Dobra, tylko ty przeżyłeś. Oni stracili wyposażenie, które mieli. Okej. To weź się odupośledź, co? Ej, to tak śmiesznie. Zapewne wam się to śmiesznie ogląda, bo nie słyszycie, co C S S mówi. Ale w każdym bądź razie jest git. Ej, no czemu znowu wyjdziecie na B, a ja idę na A? Z... A trzech nas zostało. A, je, jeden, <laughs> tylko ja. Ale moja miejscówka. O nie! Ej, ktoś wie, co tu się stało? Ja też nie.
Bomb has been planted.
Ja w ogóle nie słyszę gry. Mów mi, czy ktoś idzie. Co jest? Wow, kto się w ogóle odzywa, co? Fifty? Chyba tak. No ale czemu? Mogłem gdzieś indziej stanąć. A dobra, wywaliło mi Critical Opsa, nie. Ej, ostatnią rundę mają. Niedobrze. Trzeba teraz wydać całe pieniążki, żeby ich powstrzymać. O nie, wywaliło mnie. Jest jeden, kurde, na sajcie. O, niedobrze. Niedobrze, to chyba by była ostatnia runda.
Coalition wins.
Wielkie dzięki za oglądanie. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja idę grać w Minecrafta, bo w Critical Opsa nie umiem. Elo!